Ty ulana kurwa.
Nie! Bo sobie, kurwa, ty masz to dobrym ja. Na zgodę dam ci.
Nie dawaj mi nic. Weź to. Chłop się kurwa męczy, ja tu wodą se przychodzę.
Ale kurwa nic nie ma.
Ale ja w nim byłem i wszystko chyba wykopałem.
A to co jest? O, żelazo.
Dawaj, chodź. Diamenty.
Tak?
No. Dobra. To ja mam 4 diamenty, co mogę z nimi zrobić?
Dać mi.
A.
Zrobię se buty i dam.
Wiecie, ile mam diaksów? 8 diaksów. No.
Kurwa, umyj to. <laughs> Ty kurwa, jak się bawi.
Bo jestem pod kanionem XD.
Masz, umyj się.
<laughs>
Ty, ta woda spływa.
Ty, bo pochodnie zniszczy.
To wszystkie już niszczy. O kurwa.
Schodki rozpierdoliłem.
Siema.
Eo.
<laughs>
No i znów mi zabudowaliście, kurwy jeba.
Co ty kurwa?
Daj tą wodę.
A pierdolę, bo ja nie.
O kurwa.
<laughs>
No, a.
<laughs>
Hej, widzisz mnie? Ty masz kilo, w co kłamiesz?
No bo kurwa przed chwilą się zrobiłem. Patrz. No dobra, a!
Ja
Wiem, że cię z kilofa zabiję. Tam. Ty, co to za...
Ja jedę na kolejną wyprawę, mam 2 kilofy.
Ruchanie.
Nie.
A nie, dobra, już widzę.
Poświeć trochę. O.
O.
<laughs>
Dzięki Pani Bogu. <laughs> Opowiedziałbym mi historię.